Na niebie pojawiły się dziesiątki kolorowych świateł, które przyćmiły blask gwiazd. Nie wiedziałem, ile czasu minęło i co się ze mną działo wcześniej. Ciało pokryła mi gęsia skórka, a w ustach poczułem metaliczny posmak. Ostatnie, co pamiętałem, to ojca znikającego we wnętrzu domu. Serce próbowało rozszarpać mi pierś, a żołądek z nerwów przypominał zaciśniętą pięść. Chciałem wstać, lecz nie mogłem się poruszyć i wtedy zdałem sobie sprawę, że coś mnie obserwuje. Jakaś istota lub moc nie z tego świata przyglądała się siedzącemu na werandzie nastolatkowi. Powiodłem oczami najpierw w prawo, a później w lewo. Nie mogłem oczekiwać żadnej pomocy na tym pieprzonym odludziu, dlatego skoncentrowałem się na złapaniu jak największej ilości powietrza i spróbowałem krzyknąć. Tato! Głos zamiast wyjść z ust odbił się w mojej głowie echem. Postanowiłem spróbować raz jeszcze, lecz wtedy poczułem, jak tyłek odrywa się od ławki, a ciało rusza ku górze. W uszach coraz głośniej słyszałem gwizd, jakby ktoś włączył wiertarkę. Nie mogłem utrzymać moczu i biernie przyglądałem się ciemnej plamie pomiędzy nogami. Minąłem pierwsze piętro i kątem oka zobaczyłem dach lśniący w blasku dziwnych świateł. Jego powierzchnia nie zdążyła wyschnąć po padających deszczach. Chwilę później znajdowałem się jeszcze wyżej. Z tej wysokości okolica przypominała bardzo realistyczną makietę. Rozsądek w głowie wrzeszczał, bym coś zrobił, ponieważ światło w każdej chwili może zniknąć i wtedy runę jak mury w piosence Jacka Kaczmarskiego. Niestety, było za późno, by cokolwiek poradzić. Poza tym głowę zaprzątała mi dużo ważniejsza kwestia. Co będzie, gdy już dotrę na samą górę? Do tej pory wszystko działo się bardzo powoli, lecz nagle w jednej chwili pochwyciło mnie coś lepkiego i wciągnęło w kompletną ciemność. Dochodziły z niej głosy przypominające zawieszony komputer. Piski, zgrzyty i trzaski zalewały mnie z każdej strony. Bałem się, że na metalowym ramieniu zjedzie ku mnie piła tarczowa i rozetnie niczym prosie. Oczami nadwrażliwej wyobraźni widziałem krew tryskającą na wszystkie strony i mechaniczne śmiechy moich katów. Tymczasem ja krzyczałbym z bólu i dezorientacji, a wszystkie dźwięki rozchodziłyby się w mojej głowie. Postanowiłem uczepić się jedynego możliwego wyjścia.
Wmówiłem sobie, że to sen. Z ojcem rozmawialiśmy na tematy związane z kosmitami, zasnąłem więc na werandzie i oto jestem. Własny umysł postanowił pokazać mi, gdzie raki zimują i dać radę na przyszłość, bym nie zadzierał nosa. Zrozumiałem aluzję i więcej się to nie powtórzy, ponieważ nigdy nie miałem tak potwornego i rzeczywistego snu. Podejrzewam, iż ludzie, którzy co noc uczestniczyliby w tak realistycznych torturach, kończyliby w pokojach bez klamek lub z nożami wbitymi głęboko w trzewia. Z ciemności kolejny raz zjechała ku mnie dłoń, przypominająca żywą galaretę. Dotykała mojego ciała delikatnie, niemal z czułością, jakby szukając jednego konkretnego miejsca. Nie ukrywam, iż gdy mijała krocze, serce mało nie wyskoczyło mi z piersi. Gdy dotarła do głowy, zawahała się i oparła mocniej na moim czole swoje obrzydliwie miękkie członki. Poczułem obce myśli i kompletnie niezrozumiały tok myślenia. Ktoś bawił się moimi wspomnieniami i przeglądał je niczym album ze zdjęciami. Czułem się nagi i kompletnie bezbronny. Nikt nie powinien zaglądać tak głęboko w umysł człowieka. Czasem lepiej jest pewnych rzeczy nie wiedzieć o sobie i innych. Czasem niewiedza wydaje się błogosławieństwem. Zostawcie mnie, powiedziałem. Zostawcie mnie, zostawcie mnie, zostawcie mnie. Krzyczałem raz za razem, jednocześnie nie mając najmniejszej nadziei, że to się stanie. Zbyt dobrze się bawili. Nagle pojawiło się ostre narzędzie przypominające strzykawkę. Dotknęło mojej dłoni. Po chwili wypełniła je krew. Było jej odrobinę i nie czułem bólu, lecz obce myśli wciąż wypełniały mi czaszkę. Myślałem, że oszaleję, jeżeli potrwa to choć odrobinę dłużej. Powoli traciłem kontakt z rzeczywistością i możliwość jasnego myślenia. Sen się kończył i dziękowałem za to Bogu. Galaretowate ramię cofnęło się i zniknęło w ciemności. Miałem ochotę płakać ze szczęścia, jednak nie dane mi było to zrobić, ponieważ wszystko zgasło wraz ze świadomością. Otworzywszy oczy, zerwałem się z łóżka i upadłem na podłogę. Przez chwilę leżałem, wpatrując się w sufit. Musiałem wszystko poukładać w głowie, ponieważ nie mogłem uwierzyć, że to, co przydarzyło się w nocy, było tylko snem. Sprawdziłem nawet dłonie w poszukiwaniu śladu po igle, jednak nic takiego nie znalazłem. Najwyraźniej wciąż nie doszedłem po siebie po załamaniu z powodu śmierci matki. Nerwy po takim przeżyciu potrafią wychodzić latami, jednak nie zamierzałem co noc kłaść się spać z obawą, że przyśni mi się coś tak popieprzonego. Sprawdziłem zegarek. Była 8 rano. Wiedziałem, że już nie zasnę, więc postanowiłem ubrać się i wyruszyć do sklepu. Przywieźliśmy ze sobą zapasy jedzenia, lecz nic, co by się nadawało na kanapki czy szybkie podsmażenie na patelni. Potrzebowałem jajek, pomidorów i ogórków, by urządzić porządny posiłek dla dwóch mężczyzn. Wciągając na tyłek spodnie, zastanawiałem się nawet, czy nie opowiedzieć ojcu o przeżyciach z pierwszej nocy w domu. To byłby całkiem interesujący materiał do książki, lecz zrezygnowałem z tego pomysłu. Nigdy nie pomagałem mu w pracy i doskonale radził sobie sam, więc po co to zmieniać?
Idąc polną drogą, przyglądałem się domom rozsianym tu i ówdzie po pagórkowatym terenie. Z daleka na sporym wzniesieniu lśnił biały krzyż zapewne postawiony przez mieszkańców z okazji miejscowego święta. Może w końcu podłączyli im telewizję, pomyślałem z sarkazmem. Słońce wisiało na niebie niczym moneta, na polach w oddali pasły się krowy, a skądś wiatr przyniósł szczekanie psów. Jako człowiek z miasta potrafiłem docenić piękno polskiej wsi i niepowtarzalny klimat, który tu panował. Nie oznaczało to jednak, że rozumiałem ludzi, którzy siedzieli gdzieś między lasami, podczas gdy dookoła toczyło się pełne rozrywek życie. Jasne, teraz mi na nim nie zależało, ale gdy dorastałem, uwielbiałem miejsca ryjące się od ładnych dziewczyn i dobrej muzyki. Tutaj, wydaje mi się, można potańczyć jedynie z krową w pełni księżyca. Doszedłszy do wyasfaltowanej drogi, ruszyłem w prawo. O ile dobrze zauważyłem, wczoraj mijaliśmy sklep znajdujący się opodal kościoła i to tam zamierzałem kupić wszystkie potrzebne na śniadanie produkty. Idący chodnikiem ludzie zerkali na mnie z uwagą, jaką poświęca się bezpańskiemu psu wałęsającemu się po bogatej dzielnicy. Z ciekawości uśmiechałem się do niektórych i mówiłem dzień dobry, zastanawiając się, czy mi odpowiedzą. Większość robiła to bez wahania, a reszta po prostu przyspieszała kroku. Sklep okazał się parterowym budynkiem o kanarkowym kolorze, który zalegało plemię czerwononosych. Ów specyficzny gatunek rozsiewał woń tanich trunków, wrzeszczał obelgi na całe gardło i lubieżnym wzrokiem oglądał się za wychodzącymi ze sklepu kobietami. Do nich również postanowiłem się szeroko uśmiechnąć i przywitać. Byłem cholernie ciekawy, czy już pierwszego dnia dostanę w zęby za prowadzenie badań nad dzikimi plemionami zamieszkającymi prowincje zachodniej Polski. Zamiast tego usłyszałem: czyj ty chłopak jesteś? Mamy i taty. Odparłem do jednego z mężczyzn z długą brodą i uśmiechem przypominającym klawisze od fortepianu. Następnie złapałem za klamkę z zamiarem wejścia do sklepu. Knapczyk znowu komuś dom wynajął, rzekł któryś z czerwononosych, siedzących pod parasolem z napisem Piast. To chłopak stamtąd, widziałem jak pytali wczoraj o drogę. Następnym razem nie pyskuj, smarku, stwierdził hardo brodaty i zabrał się za osuszanie butelki wina. W pierwszej chwili chciałem coś odpowiedzieć, miałem lekkiego stracha, ponieważ byłem na kompletnie nieznajomym terenie, lecz kusiła mnie perspektywa wyprowadzenia tych ludzi z równowagi. Podejrzewałem, że później złapaliby Knapczyka z pretensjami, że wynajmuje swój dom mieszczuchom z niewyparzoną gębą. Cholernie chciałem do tego doprowadzić, ponieważ, jak wcześniej wspomniałem, ostatnio dużą przyjemność sprawia mi rozpętywanie chaosu.
Bawienie się we władcę marionetek, który prowokuje ludzi i zmusza ich, by działali tak, jak on tego pragnie. Chaos, rzekłem, wchodząc z przedsionka do głównego pomieszczenia. Idealne miejsce na... Dzień dobry. Głos dobiegający z zalady wyrwał mnie z transu. Gdy spojrzałem w tamtym kierunku, nie zobaczyłem nikogo, więc wzruszyłem ramionami i odrobinę zbyt głośno odparłem. Dzień dobry. Wszedłem między półki i zacząłem rozglądać się za produktami, które wcześniej wypunktowałem w głowie. Gdy spojrzałem w górę, spostrzegłem lustro, w którym moja twarz przypominała oblicze zjawy, a następnie podszedłem do mroźni wypełnionej śmietaną, mlekiem, serem i Bóg wie czym jeszcze. Nagle obok mnie pojawiła się gruba baba w żółtym fartuchu. Wyciągnąłem z lodówki 4 piwa i podszedłem do kasy. Znowu przy niej nikogo nie było, więc postanowiłem krzyknąć, by zawołać krążącą między półkami pracownicę. Gdy nagle wyskoczyła na mnie dziewczyna. Na pierwszy rzut oka wyglądało to tak, jakby specjalnie schowała się za ladą, czekając aż podejdę. Pudełko z jajkami wysunęło mi się z ręki i uderzyło o podłogę. Z pęknięcia wyciekła żółta, kleista ciecz. O cholera, stwierdziłem, nie bardzo panując nad własnym językiem. Zrobiłem jajecznicę szybciej niż sądziłem. Dziewczyna parsknęła śmiechem i zasłoniła usta dłonią. Dopiero teraz miałem chwilę, by jej się przyjrzeć. Wysoka, szczupła, z brązowymi oczami i ciemną karnacją, natychmiast wywołała u mnie typowo samcze myśli, które z całych sił starałem się uciszyć. Doskonale zdawałem sobie sprawę, iż skoro pracuję w sklepie w takiej miejscowości, z daleka musi rozpoznawać typowych cwaniaczków ze spoconymi dłońmi i lepkimi myślami. Na twarz przywołałem uśmiech i położywszy ocalałe towary na ladzie, rzekłem: przepraszam za zamieszanie i jajka na podłodze, trochę się wystraszyłem. To ja przepraszam, ale znowu zepsuło się radio. Schyliłam się, żeby je naprawić i wtedy podszedł pan. Daleko mi do pana, rzekłem i wyciągnąłem rękę, by się przywitać. Nie przeczę, że wydawało mi się, iż wisi w powietrzu z godzinę, jednak chciałem zaryzykować, choćby dlatego, że dotąd nigdy tego nie robiłem. Nazywam się Łukasz. Miło mi. W końcu uścisnęła dłoń, a moje serce zaczęło znowu pracować w normalnym rytmie. Jestem Monika. Podać nowe opakowanie jajek? Do pomieszczenia wszedł mężczyzna i kobieta. Zniknęli między półkami, rozmawiając o czymś i ledwo nas dostrzegając. Będę wdzięczny, dzięki. Miałem wielką ochotę zaprosić ją na spacer, piwo, kolację czy cokolwiek ludzie robią w takich mieścinach, jednak nie wiedziałem, jak zacząć. No i było też pytanie, a jeżeli odmówi? Zapakowałem wszystko, podziękowałem i ruszyłem do wyjścia, gdy nagle usłyszałem za sobą: Łukasz? Tak?
Odwróciłem się w zwolnionym tempie, czując się jak we śnie. Słucham. To ty mieszkasz w wynajętym od Knapczyka domu, prawda? Tak. Nie było sensu zaprzeczać. Poprzednim wynajmującym dowoziliśmy zakupy, nie musiałbyś fatygować się do sklepu piechotą. Lubię się czasem przejść, odparłem szczerze. Poza tym całkiem fajnie będzie się z tobą zobaczyć i pogadać. Nie znam tu nikogo. Para, która wcześniej zniknęła między półkami, teraz podeszła do lady i zaczęła wykładać towar. Podczas tej czynności oczywiście spoglądali w moim kierunku, jak na nowy okaz w zoo. Ja dowożę zakupy, powiedziała Monika i uśmiechnęła się w taki sposób, że kolana zamieniły mi się w galaretę. Więc i tak będziemy mieli okazję, żeby pogadać. Wychodząc ze sklepu byłem tak szczęśliwy, że ledwo słyszałem zaczepki czerwononosych ogrów. Życie potrafi być zaskakujące, doszedłem do wniosku, idąc poboczem z reklamówką pełną różności. Musiałem przyjechać na koniec świata, żeby spotkać dziewczynę i pomyśleć, że właśnie teraz mógłbym spoczywać 3 metry pod ziemią z granatowym sińcem wokół gardła. Przyspieszyłem kroku. Dochodząc do domu usłyszałem muzykę i przyspieszyłem kroku. Słońce skryło się za chmurami, powodując, iż wszystko dookoła przybrało matową barwę. Nasz nowy dom przypominał chatkę w górach i z niechęcią musiałem przyznać, że jest cholernie przytulnym miejscem. Ja, urodzony sceptyk, który widzi wszystko w ciemnych barwach, polubiłem go. Nawet ciężka noc nie mogła zmienić mojego zdania na ten temat, ponieważ, nie wiem czy wam wspominałem, oprócz trudnego charakteru jestem również uparty jak osioł. Ojciec dał się namówić lekarzowi do wyjazdu, więc nie będzie mógł się wycofać z danego słowa nawet, gdy okolica zacznie go potwornie nużyć. Zapowiada się piękny dzień, stwierdziłem, otwierając furtkę. Następnie ruszyłem przez wybrukowaną ścieżkę wiodącą w stronę schodów. Łukasz, kochanie. Nim podniosłem wzrok, mój mózg dostał zatwardzenia i przestał przetwarzać informacje. Ktoś stał na schodach i odezwał się do mnie głosem zmarłej matki. Może to Monika. W końcu znała okoliczne tereny i zapewne miała samochód, by dostać się tu szybciej ode mnie. Zdawałem sobie sprawę, jak idiotycznie brzmi ta myśl, lecz w ogóle mi to nie przeszkadzało. Łukasz, gdzie ty się podziewałeś tyle czasu? Zapytała matka, którą zgwałcił i zamordował mężczyzna wypuszczony po 15 latach z zakładu dla obłąkanych. Według raportu policji zadano jej 70 ciosów nożem, po których teraz nie było nawet śladu. Co do kurwy. Zdołałem wyszeptać i zatoczyłem się do tyłu. Z domu wyszedł ojciec. Miał na sobie czerwone slipki i rozwiązany szlafrok. Jego poły rozchylał brzuch piwny i biegnący po nim meszek złożony z siwych włosów.
Uśmiechnął się i przywołał mnie gestem ręki. Trzymał w niej drinka. Łukasz, chodź przywitać się z mamą, no, nie stój jak ten słup soli. Chyba oszalałeś. Pomyślałem i kolejny raz zatoczyłem się do tyłu. Tym razem na pewno bym upadł, lecz oparłem się plecami o płot. Nie wiem, o co tu chodzi, ale ktoś na pewno postradał rozum, przecież ona nie mogła wrócić do żywych. W końcu nie zaginęła w lesie deszczowym czy trójkącie bermudzkim, ale została zamordowana przez popaprańca, który powinien zgnić w szpitalu, a nie zostać wypuszczony na wolność. Wszystko w porządku, kochanie? Zapytała. Na jej twarzy pojawił się lekki uśmiech. Nie mów tak do mnie, powiedziałem. Miałem ochotę wyrzucić zakupy i uciec do lasu, zamieszkać w lepiance lub na drzewie, byle tylko nie znosić więcej tych bredni. Nie odzywajcie się do mnie oboje. Ruszyłem przed siebie stanowczym krokiem. Dłonie zaciskałem tak mocno, że paznokcie raniły skórę do krwi. Przeskoczyłem po 2 stopnie, mijając przytulonych do siebie rodziców i wszedłem do środka. Musiałem się czymś zająć, ponieważ siedzenie w kącie i szukanie logicznego wyjaśnienia tej sytuacji, jestem pewny, doprowadziłoby mnie do obłędu. Dodatkowo wredny umysł przypomniał mi, jak jeszcze chwilę temu cieszyłem się z pobytu w nowym miejscu. Teraz najchętniej wyniósłbym się stąd w cholerę i zamieszkał gdziekolwiek, najlepiej jak najdalej od Perunu i całego związanego z nim syfu. Ściągnąwszy buty, umyłem ręce i zacząłem przygotowywać jajecznicę. Musiałem użyć patelni po poprzednich właścicielach, więc trzeba było dokładnie ją wyszorować. Nie zamierzałem dokładać sobie zmartwień w postaci jakiegoś choróbska złapanego od mieszkających tu wcześniej prostytutek. Tak, wiem, że przesadzam, ale mam to w dupie, ponieważ każdy by przesadzał, gdyby próbował popełnić samobójstwo z powodu śmierci matki, a później zastał ją uśmiechniętą na ganku swojego domu. Cholerny, popieprzony świat. Jedzenie było gotowe, więc ruszyłem do piwnicy. Przez całe zajście straciłem apetyt, ale postanowiłem jeść mimo to. Potrzebowałem siły i czasu, by wszystko poukładać w głowie. Nim zszedłem na dół, zerknąłem w stronę werandy. Matka siedziała ojcu na kolanach i głaskała go po brodzie. Staruszek wyglądał na cholernie szczęśliwego i wcale mu się nie dziwiłem. W końcu też za nią tęsknił. Mimo wszystko powinien być bardziej ostrożny i nie wierzyć we wszystko, co usłyszy z jej ust. Może to tylko lecąca na kasę suka, która jakimś sposobem dowiedziała się, że pisarz mający odziedziczyć sporą fortunę stracił żonę w tragicznych okolicznościach i postanowiła to wykorzystać. Wszystko jest możliwe, stwierdziłem, zapalając światło w piwnicy.